24 pytania. Rozmowa poranka.
A naszym pierwszym gościem jest pan poseł Marek Suski, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zasiadający w komisjach gospodarczych i w Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Wczoraj prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński i premier Mateusz Morawiecki zapowiedzieli powstania nowej komisji. Komisja, która ma badać politykę energetyczną polskiego rządu w latach 2007-2022. Bardzo długi okres czasu. A ja bym się chciała zapytać pana posła, czy w komisji, w której pan zasiada, do spraw służb specjalnych, czy też Komisji Skarbu, pojawiały się sygnały dotyczące wpływów rosyjskich w nasze główne sektory, w strategiczne sektory gospodarcze lub też próby takich wpływów.
Tak, rzeczywiście jednym z tematów są wpływy rosyjskie w Polsce, ich działania i na gruncie gospodarczym, i na gruncie wojskowym, również politycznym, ale niestety nie mogę podać szczegółów, ponieważ to wszystko jest objęte gryfem tajności. Tak, rzeczywiście Rosja jest jednak blisko Polski i działania Rosji są nakierowane na Polskę, co widzimy na co dzień. No i siłą rzeczy Komisja Służb Specjalnych się tym tematem zajmuje.
Również interesującym tematem, który się pojawił w przestrzeni publicznej, są zobowiązania podatkowe, które obejmują zobowiązania wobec Skarbu Państwa związane z odliczeniem VAT w grupie Lotos. Przypomnijmy, nastąpiła fuzja Lotosu z PKN Orlen i PKN Orlen również przejął te zobowiązania. Czyli mafia VAT-owska, która bardzo dobrze się miała w latach 2007-2015, również funkcjonowała w obszarze paliwowym. Czy badaliście to na gruncie sejmowym, panie pośle?
Na ten temat były rzeczywiście informacje już w czasach rządów samej Platformy z PSL-em. Ja nawet składałem doniesienia do prokuratury o tym, co się działo w spółkach energetycznych. To rzeczywiście była sytuacja, w której nawet sami członkowie Platformy mówili, że tak, mieliśmy nawet w szufladzie taki projekt, jak z tymi mafiami walczyć, ale przypominam, że ministerstwem wtedy Skarbu Państwa zarządzało dwóch panów. Jeden z Platformy, drugi z PSL-u. No i odbywał się taki proceder dojenia spółek Skarbu Państwa, nie tylko w tym wypadku, ale i w innych. No można powiedzieć, że wtedy wiceministrem, który zajmował się właśnie sprawami energetyki, był Jan Bury z PSL-u. No, wydaje się, że niektórzy ludzie z PSL-u mieli, czy też z Platformy, większe umiejętności w dojeniu spółek niż w dojeniu krów. No to jest sytuacja tego rodzaju, że w stosunku do pana Burego toczą się różne postępowania, bo jeśli mówimy tutaj o tych machlojach dotyczących handlu różnymi komponentami, bo tu chodziło o wyłudzenia właśnie łańcuszkiem różnych spółek, wyłudzenia VAT-u, no i to te komponenty energetyczne były sprzedawane wielokrotnie. No, to wyglądało to w taki sposób, że przepływały faktury, towary tak naprawdę nie płynęły i to była rzecz, która działa się w różnych spółkach. To jest też przedmiotem postępowania prokuratorskiego. Tutaj w przypadku spółek energetycznych takie postępowania się toczą. W przypadku tego ujawnionego procederu na razie do tej pory się chyba nie toczą postępowania, nie mam takiej wiedzy. Wydaje mi się, że ta fuzja, która została przygotowana przez prezesa Obajtka, tak bardzo denerwowała opozycję, bo właśnie bali się, że wyjdą te ich machlojki. One wyszły na jaw. No i okazuje się, że tam jakieś zaangażowanie było spółek związanych z politykami Platformy Obywatelskiej. To jest rzecz, która rzeczywiście, jeśli będzie badana i wyjdzie na światło dzienne, to ludzie dowiedzą się, że takie różne procedery jak przy Amber Gold również działy się przy spółkach energetycznych, przy handlu paliwami, przy handlu dodatkami do paliw stałych. No niestety można powiedzieć, że za czasów Platformy budżet państwa był ogołacany i pieniędzy, jak to mówił minister finansów, nie było na nic.
Ale wystarczy przypomnieć chociażby sprawę z pana regionu wyborczego. Myślę tutaj o Kozienicach, elektrownia Kozienica. Również okazało się, że tam również była spora afera. Śledztwo zostało wszczęte, ponieważ to też ta spółka służyła do wyprowadzania pieniędzy.
Tam rzeczywiście odbywał się bardzo dziwny proceder. Był taki zwyczaj gospodarczy, że sprzedawano na przykład popioły jako jeden z komponentów do budowy bloczków. No i był przetarg, w którym wygrała firma, po czym ten przetarg unieważniono, kazano podrzeć jednej z pań, która zajmowała się finansami spółki, podrzeć ten przetarg i później się okazało, że to Enea dopłacała za odbiór popiołów w firmie związanej właśnie z obecną opozycją. No, trwa śledztwo, były nawet aresztowania, postawione zarzuty. Na razie nie ma wyroków, to były przekręty na wiele milionów i taki proceder tam trwał. No, zamiast pobierać pieniądze za dostarczenie surowca, to jeszcze spółka dopłacała. Między innymi w tej sprawie składałem też zawiadomienie do prokuratury. Za czasów Platformy oczywiście tam nic się nie działo, dopiero kiedy przegrali wybory, proces ruszył. On cały czas kuleje. No, można powiedzieć, że ci, którzy są objęci tym postępowaniem, potrafią się dość dobrze bronić, znają prawo i te kruczki, które wykorzystywali, dzisiaj są ich tarczą obronną, ale mam nadzieję, że sprawiedliwość zostanie im wymierzona.
Bardzo ważne jest pokazanie tych wszystkich niuansów, które wtedy miały miejsce, bo przecież taka działalność nie byłaby możliwa bez patronatów politycznych. Ja przypomnę chociażby bardzo prominentnego polityka Polskiego Stronnictwa Ludowego, o którym się dzisiaj raczej nie mówi, a raczej jego koledzy chcą zapomnieć. Myślę tutaj właśnie o pośle Burym, o którym pan poseł mówił. Człowieku bardzo prominentnym, zasiadającym między innymi w KRS-ie. I co się okazuje? Wtedy KRS nie był neo-KRS-em, wtedy kiedy politycy opanowali KRS, było super, a w tej chwili jest, są problemy z KRS-em, a przypomnijmy przecież rozmowy chociażby obecnego senatora, wówczas prezesa NIK-u, pana Kwiatkowskiego, w związku z czym miał postawione zarzuty jak oskarżenia. Było to po prostu działanie niezgodne z prawem.
No, było tam wiele działań niezgodnych z prawem. W czasach, kiedy Jan Bury był w KRS-ie, też działy się różne dziwne rzeczy. Kiedy my zaczęliśmy robić z tym porządek, nasyłano na nas różne komisje. Jednej z tych komisji opowiadałem o tym, jak członek KRS-u no, jest objęty dzisiaj śledztwem, jak znajdowano zakopaną sztabkę złota. No później to się znalazło nawet w raporcie, że ja opowiadam jakieś dziwne rzeczy. Gazeta Wyborcza mnie pytała, o jakich to sztabkach złota u sędziów ja opowiadam. Powiedziałem, no przypomnijcie sobie sprawę pana Jana Burego. No temat jakby znikł z agendy Gazety Wyborczej, no bo rzeczywiście takie fakty miały miejsce, ale w Unii Europejskiej było oburzenie, że my niszczyliśmy ten stary KRS, który był tak świetny, no a ten nowy to jest taki fatalny, no bo ten nowy jest fatalny, bo jest uczciwy, a tam dochodziło do sytuacji, w których członkowie tego KRS-u, no, tutaj niestety nie mam nagrania rozmowy z prokuratorem, którego informowałem o niszczeniu dokumentów w Kozienicach. No, on się tłumaczył, że pan Jan Bury jest w KRS-ie i on się po prostu boi, że będzie jakaś w stosunku do niego restrykcja. No tak to wyglądało. Państwo Platformy i PSL-u bardziej przypominało nie Zieloną Wyspę Irlandię, tylko Zieloną Wyspę Sycylię.
ponieważ panowały stosunki bardziej przypominające mafię niż demokratyczne państwo.
A teraz Platforma Obywatelska i politycy opozycji zapowiadają, że będą chcieli odwołać ministra sprawiedliwości.
No tak, to prawda. Być może toczą się jakieś postępowania, które zaczynają krążyć koło ich interesów. No i trzeba zniszczyć rząd Prawa i Sprawiedliwości, żeby prawda nie wyszła na jaw. A ta prawda powoli, powoli, ale wychodzi i coraz więcej wiemy rzeczy, które są wstydliwe. No, wiemy też o różnego rodzaju przestępstwach.
Jeżeli chodzi o Komisję do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich, to na koniec chciałam wrócić do komentarzy politycznych i poprosić o pana zdania na ten temat. To nie jest normalna komisja śledcza powoływana w Sejmie, tylko działania pozorne przygotowane przez sejmową większość, podejmowane przez sejmową większość, ocenia poseł Marek Sawicki z PSL-u, a jego zdaniem nikt z PSL-u i opozycji nie powinien w tym teatrzyku uczestniczyć. Natomiast Krzysztof Gawkowski, szef klubu Lewicy, powiedział, nie będziemy popierać hucp politycznych. Hucpa polityczna, wyjaśnienie spraw, czy brak udziału na przykład polityków PSL-u będzie wskazywał na to, że nie chcą mówić o tym, co się działo za czasów tych czasów, kiedy byli współrządzącymi.
Przypomnę, że Jan Bury był z PSL-u i nadzorował właśnie energetykę. Jeżeli tam się działy różne bardzo złe rzeczy dla budżetu państwa, no to trudno się dziwić, żeby chcieli badać grzechy swojego kolegi, który był wysunięty na to stanowisko przez partię. No ale podobne wypowiedzi na temat hucpy politycznej padały, kiedy powstawała komisja Amber Gold, która wyjaśniała udział polityków Platformy, a nawet pracę syna premiera w tej aferze. No więc nie dziwię się, że ci, którzy mają za uszami różne brzydkie sprawy, nie chcą uczestniczyć w ich wyjaśnianiu, bo działaliby niejako przeciwko sobie.
A udział syna premiera, czyli Michała Tuska, w praca jego dla Marcina P., twórcy piramidy finansowej, pokazała nowe światło na całą aferę. Przypomnijmy słynny cytat. Myśmy z tatą wiedzieli, że to lipa. Bardzo dziękuję.
Tak, i dla tej lipy pracował, tej lipie informacje przekazywał i od tej lipy brał pieniądze.
Marek Suski, Prawo i Sprawiedliwość, między innymi członek Komisji do Spraw Służb Specjalnych, ale także zasiadający w komisjach dotyczących Skarbu Państwa i Gospodarczych w Sejmie. Dziękuję bardzo. Dobrego dnia.
Wszystkiego dobrego.